Joanna Kurska ostro komentuje decyzję TVP. Dno to już jest mało powiedziane. Telewizja Polska w komunikacie przesłanym do mediów przekazała, że w tym roku nie zorganizuje konferencji ramówkowej, która zawsze odbywała się z wielką pompą. To spotkało się z ostrą reakcją Joanny Kurskiej, żony byłego prezesa TVP. Dno to już jest mało powiedziane, grzmi na Facebooku. Konferencja ramówkowa to dla każdej stacji ważne wydarzenie, podczas którego może pochwalić się nowościami i ofertą dla widzów na dany sezon. W tym roku TVP zdecydowała, że rezygnuje z tej formy promocji. TVP rezygnuje z organizacji ważnego wydarzenia. W poniedziałek 11 sierpnia bieżącego roku Telewizja Polska przesłała do mediów komunikat, w którym poinformowała, że nie będzie organizować konferencji, na której miała być przedstawiona oferta jesiennej ramówki. Swoją decyzję tłumaczy względami finansowymi. Informujemy, że, niestety, nie spotkamy się podczas konferencji ramówkowej zapowiadającej jesienną ofertę naszej stacji. To przemyślana decyzja wynikająca z aktualnej sytuacji i konieczności odpowiedzialnego zarządzania zasobami telewizji. W obecnych realiach naszym absolutnym priorytetem pozostaje oferta programowa dla widzów, to na niej skupiamy dziś całą energię i zasoby, czytamy w przesłanym do mediów komunikacie. Dziennikarze Wirtualnej Polski dotarli do pisma, jakie Tomasz Sygut miał wysłać do pracowników stacji. Na stronie serwisu czytamy, że decyzja została podjęta w związku z obecną kondycją finansową spółki. Joanna Kurska krytykuje TVP. Decyzję Telewizji Polskiej postanowiła skomentować w mediach społecznościowych Joanna Kurska, była dyrektor programowa stacji oraz żona byłego prezesa TVP, Jacka Kurskiego. 20 lat pracuję w telewizji, nigdy nikt nie odwołał ramówki, to najważniejsze święto każdej szanującej się stacji telewizyjnej. Ekipa Tuska w TVP właśnie poinformowała, że nie zorganizuje konferencji ramówkowej. To się dzieje naprawdę. Kim są ci nieudacznicy i kto dał im władzę, by niszczyć telewizję polską? Dno to już jest mało powiedziane, napisała Joanna Kurska na Facebooku.